Formatowanie danych. Polega to na tym, że mamy jakieś dane w komórce i chcielibyśmy je w konkretnym formacie przedstawić. Datę, waluty, procenty. Nie musimy uzupełniać, jeżeli sobie sformatujemy taką komórkę, to nie musimy uzupełniać wszystkich znaków, po prostu dostosowuje się ona do danego formatu, co jest o wiele lepsze i wygodniejsze w opisywaniu takich rzeczy. Żeby wejść w ogóle w okno wyboru formatu, klikamy na komórkę prawym przyciskiem, wybieramy formatuj komórki i pojawia nam się takie okno. My na razie zajmiemy się tylko tą zakładką liczby. Mamy, jak widać, ogólne, liczbowe, walutowe, księgowe, data, czas, procentowe, ułamkowe, naukowe, tekstowe, specjalne i niestandardowe. Ogólne, ogólne tak jak tutaj wcześniej już były uzupełnione, charakteryzują się tym, że można, tak jak jest napisane, komórki o formacie ogólnym nie mają konkretnego formatu liczbowego. Takie tak naprawdę możemy wpisać cokolwiek. Przejdźmy do liczbowych. Liczbowe. Czyli możemy sobie ustalić na przykład, że będą jakieś na przykład wartości ujemne, ale na przykład możemy też użyć, ile chcemy mieć znaków po przecinku. I mamy tu na przykład dwa. Więc zaznaczmy to OK. Dobra. Oczywiście jak sobie sformatujemy taką komórkę, a wpiszemy tekst, to ten tekst można wpisać. Jak wpiszemy zwykłą cyfrę, to jak widzimy, ustawia nam się ona od razu z dwoma wartościami po przecinku. Ale jak wpiszemy sobie z jedną wartością po przecinku, też nam się przerzuca z dwoma. Mamy ustawione dwa dwadzieścia trzy, a jeżeli wybierzemy trzy wartości po przecinku, to zaokrągla nam do wartości. Tutaj w tym przypadku do górnej, a jeżeli sobie zrobimy dwa, trzy, jeden, to do dolnej. A więc w ten sposób możemy sobie sformatować pierwszą komórkę do wartości liczbowej z kilkoma miejscami po przecinku. Tutaj mamy pokazany też przykład, jakby to wyglądało. Z trzema tutaj liczbami po przecinku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy od razu przykład, jak możemy to zastosować. Oczywiście jak wybierzemy zero, to mamy zero. Ok, przejdźmy do następnego formatu. Następnym formatem jest walutowy. I tutaj możemy sobie, mamy tutaj przykład, czyli na przykład dwa złote. Możemy sobie ustawić z dwoma wartościami po przecinku oraz symbol, no w tym przypadku mamy złotówki. Ja od razu wrzuciłem, mamy dwa dwadzieścia trzy, ze względu na to, że wcześniej miałem mm, ustawione dwa, dwie wartości po przecinku. Ale oczywiście nie muszą być to wyłącznie złotówki. Możemy sobie to zmienić i jak widzimy, mamy bardzo duży zakres tutaj symboli, jakie użyjemy. Niech to będzie przykładowo Mapuche. Nie wiem, co to jest, ale wygląda jak dolar. No dobra, ale weźmy coś takiego, co będzie może bardziej oryginalne. O, taki znak. Więc nam się sformatował do waluty z wybranym znakiem. I jak widzimy, jest to znak Jidysz, o ile dobrze czytam. Kolejnym formatem jest format księgowy. Polega on tak naprawdę na tym samym. W formacie księgowym symbole waluty i przecinek dziesiętny są wyrównane w jednej kolumnie. Czyli wybierzmy sobie, jeżeli tu na przykład przejdziemy, to mamy napisane formaty walutowe są używane dla ogólnych wartości pieniężnych. Do wyrównania przecinków w jednej kolumnie używa się formatów księgowych. Czyli jeżeli sobie tutaj taką wybierzemy wartość, to mamy po prostu po jednej stronie waluty po lewej, jak widać, a po prawej y, wartość. Kolejnym będzie data. No i super. Może jak widzimy, możemy sobie ustawić tutaj różne formaty dat. Jest ich naprawdę sporo. Niech będzie z sekundami. No i też na razie zostawmy, niech to będzie region polski. Wpiszmy sobie, załóżmy tak, dwukropek. No i ustawiło nam jako pierwszą w nocy. Pierwszą w nocy minut dwie, dwadzieścia dwie sekundy. Jeżeli byśmy chcieli zmienić, załóżmy na, dajmy na dwudziestą pierwszą, to oczywiście nam zmienia się z A M na P M i daje dwudziestą pierwszą na dziewiątą. Możemy sobie te formaty, tak jak widać, ustawiać całkowicie dowolne. Na przykład też jakieś tutaj, nie wiem, charakterystyczne godziny. Trochę dziwne, ale takie też są. W sensie to może jakichś ramówek telewizyjnych albo podobnych tego typu rzeczy, gdzie doba może trochę w systemie trwać dłużej niż nasza taka prawdziwa doba. Tutaj mamy na przykład trzynastą trzydzieści z takim formatem, ale wybierzmy sobie strefę czasową. No, niemiecka jest taka sama jak nasza. Niech to będzie katalońska. Dobra. A oczywiście tu już nam się nawet dobrały do katalońskich, takie jakie oni tam używają. Więc jeżeli na przykład byśmy chcieli mieć format, bo oczywiście format daty w różnych państwach może być inny, co do tego przejdziemy jeszcze później w innych kwestiach, to wybieramy sobie tutaj. Na przykład tu jest jakiś format, który używany jest w Albanii.
Dobra. Z formatów godzin możemy przejść dalej do procentowego. Super. Mamy format procentowy. Jest to mnożona wartość komórki przez sto. Wyświetla na wynik, wynik jest wyświetlany z symbolem procentu. Możemy sobie ustawić oczywiście, tak jak tu widzimy, miejsca po przecinku. No dobra. Sprawdźmy sobie miejsca po przecinku. My sobie ustawmy wartość, załóżmy dwadzieścia dwa. No to mamy coś takiego. Ale, bo oczywiście jest razy sto. No ale zróbmy tak. I już mamy dziesięć procent z wartościami po przecinku. Eee, dobra. Kolejną opcją, jaką możemy sobie tutaj wybrać, jest, są wartości ułamkowe. I to jest dosyć ciekawa możliwość, bo możemy, oczywiście proszę spojrzeć tutaj na przykład, możemy sobie wpisywać jakieś wartości, czyli na przykład będziemy mieli do trzech cyfr, nie, o, do dwóch cyfr. Eee, na przykład jako połówki. No to spróbujmy sobie coś takiego zrobić i zróbmy pięć. No to mamy połówkę. Faktycznie. Mm, nie chciałem komentarza. To się kliknęło, co chciałem, to chciałem. No ale możemy sobie na przykład zrobić też, żeby było jako szesnastkowe wartości. Czyli mamy połówkę to osiem szesnastych. Więc możemy sobie tutaj w fajny sposób tego typu ułamki też formatować. Naukowe. I tutaj są naukowe, to pewnie jakbyśmy sobie jakieś tutaj magiczne rzeczy wyliczyli. Ja przyznam, że tutaj akurat tego przykładu bardzo nie śledziłem i nie sprawdzałem. Wpisując załóżmy trzydzieści dwa, jaka wartość powinna mi tu wyskoczyć po E, więc ten punkt, ten przypadek akurat świadomie ominę. Ale jest taka możliwość, jeżeli ktoś się na tym zna, więc pewnie uzna, że to jest w porządku. Tekstowe, no to komórki w formacie tekstowym są traktowane jak tekst. Nawet wtedy, gdy zawierają liczby, komórka jest wyświetlana dokładnie tak, jak została wpisana. Tu mamy trzydzieści dwa, ale możemy sobie też wpisać jakiś tekścik. No bo dobra, niech nie będzie taki tekst, niech będzie to test. I faktycznie mamy wpisaną wartość taką, jaką chcieliśmy. Bez żadnego formatowania. Specjalne. No dobrze, bo tutaj mamy wybrany albański, my akurat nie chcemy albańskiego, ale możemy na przykład sobie wpisać kod pocztowy. To jest fajny przykład. No, kod pocztowy jest taki, że załóżmy dajmy zero zero i zero zero jeden. No to sformatuję go nam do kodu pocztowego, czyli dwie cyfry, kreska, trzy cyfry. I tak samo na przykład dosyć możemy sobie zobaczyć numer telefonu sześciocyfrowy. No to sobie, tylko musimy sobie faktycznie sześć cyfr wpisać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy przedzielone też kreską. Jeżeli sobie wybierzemy inny kraj, bo tu mamy Polski, Polskę, to dobierane są właśnie te, tak naprawdę formaty specjalne pod dany kraj. Tylko my wybierzmy sobie na przykład jakiś taki Nie bardzo zbuntowany. O, na przykład Stany Zjednoczone. No i tutaj mamy zip code. Ja akurat nie pamiętam, jakie są tam zip cody, w sensie ile one muszą tam spełniać wartości, ale, ale numer telefonu powinien być, o, tak jak tu mamy, czyli mamy około tyle cyfr. No właśnie, czyli nam tutaj to uwzględnił jako już numer telefonu sformatowany pod rynek amerykański. Ostatnią z opcji są format niestandardowy i tutaj sobie możemy wybrać na przykład jakiś dziwny typ, który będzie nam określał na przykład godzinę sobie wybieramy. Mamy tak naprawdę wszystkie takie mieszane opcje, czyli na przykład wartości po przecinku, wartości po przecinku z procentami, datę na przykład dzień, dzień, miesiąc, rok, rok, rok albo sam rok. Sprawdźmy sobie, jak to by wyszło, czyli na przykład dwudziestego pierwszego trzeciego dwa tysiące dwudziestego piątego. No to sformatowało nam w ten sposób, że a jakbyśmy chcieli to zapisać w takim przypadku, no to mamy taki format daty, więc po prostu możemy sobie tutaj dosyć różne <clears throat> dosyć różne formaty niestandardowe, które daje nam tu możliwość akurat ta opcja w zakładce liczby w formatowaniu komórek. A jak wybierzemy sobie, tylko to akurat przyznam, że może być dosyć specyficzne, co tu wyjdzie, to nam po prostu podało wartość z tą walutą, którą tam wcześniej ustawiliśmy, dosyć dziwną. A więc w ten sposób możemy formatować sobie komórki dosyć przystępną opcją, bo mamy tak naprawdę możliwości ogólne, liczbowe, walutowe, księgowe, daty, czasy, tak jak tu były już tu jest opisane, procenty, ułamki, jakieś znaki specjalne i fajnie jest to, że na przykład w znakach specjalnych albo w niektórych z tych opcji jest na przykład wybrane, wybrane są one też pod dany kraj, bo nie każdy kraj ma też takie, taki, taki format, w każdym państwie są różne te formaty, więc można sobie wybierać po prostu pod, pod ten region, który nas interesuje.